Nie uwierzycie, nie wiem, co się wydarzyło. Ale ludziska wyrzuciły do śmietnika normalnie nową szafkę całą. Jeszcze nie wyjętą z kartonu. Czy instrukcja po prostu ludzi przerosła? No patrzcie, jaka ładna. Tu jakiś ten do zasilacza. Tam jakieś kółeczka od czegoś są. Ale ciekawe, o co chodzi z tą szafką. Naprawdę mnie zastanawia. No ładnie to wygląda. I patrzcie, na jaka cena. 80 funa. No to jest jakieś 300, ponad 300 zł. Gruba akcja. Siema, obcinajcie, co tu się w ogóle dzieje. Tu były jakieś klocki Lego. I jak tu sytuacja wygląda? No nie, jeden został, więc dziecko to sobie tam poradziło. O, ale tu jaki mamy karton. A nie, to taka półka, patrzcie, taka półeczka. No zacnie to wygląda. Tu co my tu mamy? Jakiś był taki ala obrazek, ale się nie przydał. Odkładamy te Lego. Ale patrzcie, ile tu takich jest tacek jakichś takich. O co tu w ogóle chodzi? Skąd w domu tyle tych tacek? Każda jakby inna. Jestem bardzo zaciekawiony. Po co tyle tego? Po co tyle tego? O, a to co to jest? Kiedyś mi się patrz, to może być, wiecie co? Takie coś, to może być, patrzcie, zaczepiacie tutaj tym tegesem na drzwi, o. Na drzwi, ale do czego to dokładnie może być? Po co te dziurki są? Nie wiem, czy to jest jakieś wizualne, może ktoś czai bardzo, o co w tym chodzi. Kurde, patrzcie, ile tu jest. Te blachy mi lecą. Ostatnio właśnie zastanawiałem, czy takie sobie właśnie nie wziąć na grilla, wiecie, takie talerzyki, bo to by się przydało. No te to takie, wiecie, jakieś Christmas party raczej. Ale tu jest towaru, kurde, ja powiem wam, no nie przemielę tego całego, bo to nie da rady się tam dostać. Tutaj jakaś jest ta, jak to się nazywa, bramka do grania w piłkę. Następna taka blaszka. Kurczę, szkoda, że tego nikt nie chce, bo przecież wiecie, ja tego nie będę zawijał, bo tak naprawdę no po co mi to? Oj, tu było coś, widzę, dosyć ciekawie zakrapiane. No brawo, brawo, ja lubię, jak se ludzie, wiecie, tam trochę szczelą ostro alkoholem pod czerep, no bo to zawsze, kurczę, no. Czemu Pan Jezus mi nie dał dłuższej ręki troszeczkę? No nie wiem.
Chyba za mało siedziałem w pierwszej ławce i to może być. W kościele zawsze wybierajcie pierwszą ławkę, to może wam pomóc na przyszłość, a ja byłem raczej taki, wiecie, nygus, ostatnia ławka. No i z tym powiem wam, jak tam zawsze był ten dźwięk taki, takie te dzwonki, dzyn, dzyn, dzyn i wszyscy na kolana. No to ja też tak, wiecie, jakby na jedno kolano bez szału. Co tam w tym worku jeszcze może być ciekawego? O, patrzcie, tam jeszcze jest taka blaszka do tego. Do kuchenki by się nadała. Dobra, wycytuję, tutaj już powiem wam, że jest tak, no lekki, jak to się mówi, gnoik, nie? Co to jest? Nie wiem, co to jest. Powiem wam, że to jeszcze jest w środku w ogóle. To jest pełne. Co to w ogóle jest? Nie mam pojęcia. Nieużywane to jest w ogóle. Kurczę, to jest może do specjal. To jest chyba do barwienia takich tych. Coś mi się wydaje, jak macie takie kanapy. No i powiem wam, no chyba ktoś miał... Ja też tak mam, jak tutaj widzę, ta sytuacja wygląda. Pewnie wy też tak macie, nie ściemniajcie, że nie. Ale chyba sobie wezmę taką ścierkę sama, bo mi się przyda. Ale do tematu. O, cytryny są, powiem wam, że nie mam do herbaty. Co wy na to? No nie wyglądają źle. No nie wiem, zdecydować się czy nie. No, powiem wam, no nie są mięczaki, nawet twarde, ale dobra, do rzeczy. Też tak macie pewnie, a żebyście coś kanapę roztegowali, nie? Poprawili, fajnie wyczyścili. Ale ja chyba sobie to wezmę, być może się... Ja mam podobny kolor, może trochę ciemniejszą. I wam powiem, mam tak, że coś mam zrobić, coś sobie kupię, no zresztą kupię, ja tam z tym kupowaniem to wiecie, raczej wolę znaleźć. I tak sobie myślę, że coś sobie mam zrobić, no ale mijają, wiecie, dni, później jak gdyby tygodnie. I kiedy to przechodzi z lata i się to nie wydarza. Nie wiem, co jest tego powodem, może wiecie. Dobra, lecimy następny kubeł. Powiem wam, się robi rozwojowo, ale fajna ta. Kurczę, zawsze mi się taki kolor podobał. Na zasłony. Powiem wam, na pewno nie jest zniszczona. Kurczę, fajna taka, co? Co myślicie? A tu jest jakiś kabel. A wiecie, ja uwielbiam, jak są kable, bo po kablu to się zawsze do czegoś ciekawego dotrze. A to, co to w ogóle jest? Ja pierdzielę, nie wiem. To ktoś pije, czy co to w ogóle jest? Ja pierdzielę, jaki bidon. Nie chciałbym chyba tego kolesia spotkać, co on używa tego bidonu. Bo to jakiś może być lekki monster. Dobra, ale do tematu. Lecimy za tym kablem. O, Sie, cholera, wiem, że powinienem ubrać te... Dobra, wezmę to, wypisuję. Ale jak mi to śmierdzi gdzieś, to się lekko wkurzę. I ten kabel, patrz, wszystkim kablem. Że co to jest za urządzenie? Ja nie wiem, cholera. Co tam poleciało? Chyba ktoś... O! Ja pierdzielę. Dobra, mam. Dobra, ciągniemy teraz za ten przewód, coś wyciągniemy. Co to jest? Patrzcie. Cholera, tu mi leci. Ja pierdzielę. Wiem, co to jest, patrzcie, to jest taka chyba ta, jak to się nazywa, taka lampa solarna. No. Kurczę, ona jest fajna, ja wam powiem. Nie wiem, czemu ludzie ją wyrzucili. Nie chcę jej tam, ten, wiecie, lizać, ale powiem wam, że no kurde, ona jak wyschnie, no to fajna to jest. I powiem wam, że ja to słyszałem, że takie lampy ogólnie, no może nie pomagają na głowę, nie? No bo u mnie to tak, no nie oszukujmy się, z tym pomocą na głowę to już, no jest dosyć późno. Nie wiem, czy takie coś sobie wziąć, jakbym to, wiecie, wyparzył. No, bo to jest, no to nie jest chyba zepsute, nie wiem po co ta rurka. Ale taka locha, kto takie pije? Ludzie święci. Nie wiem, kurczę. Nie wiem, weźcie powiedzcie, czy brać takie rzeczy, bo ja to w ogóle wystawiam za darmo tam na takiej aplikacji, czy na Facebooku, żeby sobie ludzie brali. I czy brać takie rzeczy, czy by ktoś był zainteresowany, se wyparzył. No nie wiem, z tą zasłoną, no strasznie się waham. Fajna jest, no kolor mi się podoba. Ale tutaj troszeczkę zjechana. A, patrzcie, tam z jednego śmietnika takiego dinozaura znalazłem. Kurczę, ale fajna taka imitacja skóry. Naprawdę jest taki... No kolor ma takiego dina, nie? Nie wygląda tak za bardzo... Oj, tu chyba przy nodze coś jest, on taki... A nie, no spoko jest, powiem wam. Naprawdę fajnie wygląda. Taki nie jest taki jak w każdym sklepie. Tak widać, że Chinasy się tam trochę nad nim napracowały. Myślę, że zabiorę sobie tą, włożę do jakiegoś worka do plecaka i zawijam. Dobra, lecę dalej. A nie, zobacz jeszcze tu obok. Bo tu jakieś, patrzcie, jakieś... Nie wiem, co to są za pałąki, czy to był jakiś ten dla dziecka. Jakiś wózek dla dziecka, czy co? Nie. Kurczę, ale jestem wkurzony, że nie wziąłem tej rękawiczki. Dobra, tutaj powiem wam, jakichś fajerwerów nie ma, lecę dalej. Co my tu mamy w kubełku? Patrzcie, już taki jest odkurzacz, który się w rękach trzyma. Ja się nie znam, co to za firma. Tu jakiś włącznik, patrzcie.
Ale to chyba nie jest taki ten odkurzacz, no jakby bezkablowy, nie? No bo tutaj mamy to całe te urządzenie. Nie wiem, nie znam się, co to za firma, ale czy to jest w ogóle rura jakaś taka, wyższa, krótka, nie sprawdzę, czy to jest... O, nie, rozciągalna jest. Ale szkoda, że jakiś on, powiem wam, że jest dziwny. Strasznie lekki. Tu się włącza, czy to ma w ogóle baterię w sobie? Nie wiem. Strasznie nie wiem, czy to jest... Nie, no to jest od tego przecież. Ale jak to się w ogóle tutaj... Matko, patrzcie, człowiek... Nie wiem, nie mogę tego chycić. Człowiek, patrzcie, ze wsi jakby... Ze wsi nie przyjedzie. I trochę techniki na... Trochę, no dosyć dużo tu jest. Kurczę, techniki i ja nie mogę tego, powiem wam, ogarnąć, ale takie... Mam tutaj doświadczenie z tym, cholera, no nie wiem. Mam doświadczenie, że powiem wam, że z tymi odkurzaczami tutaj, jak się znajdzie na śmietniku, to jest tak, że... O, jest tak, dobra. Chyba coś tu będzie z tego. Kurczę, nie mogę tego... Kurde, nie mogę tego, wiecie, tu zapiąć. Nie wiem, czy coś jest tu wyłamane, czy coś... Sorki, muszę wyłączyć telefon, bo ja muszę sobie z tym poradzić, bo tak nie da rady. Muszę mieć dwie ręce. Co my tu mamy w kubełku? U, patrzcie, już taki jest odkurzacz, który się w rękach trzyma. Ja się nie znam, co to za firma. Tu jakiś włącznik, patrzcie. Ale to chyba nie jest taki ten odkurzacz, no jakby bezkablowy, nie? No bo tutaj mamy to całe te urządzenie. Nie wiem, nie znam się, co to za firma, ale czy to jest w ogóle rura jakaś taka, wyższa, krótka, nie sprawdzę, czy to jest... O, nie, rozciągalna jest. Ale szkoda, że jakiś on, powiem wam, że jest dziwny. Strasznie lekki. Tu się włącza, czy to ma w ogóle baterię w sobie? Nie wiem. Strasznie nie wiem, czy to jest... Nie, no to jest od tego przecież. Ale jak to się w ogóle tutaj... Matko, patrzcie, człowiek... Nie wiem, nie mogę tego chycić. Człowiek, patrzcie, ze wsi jakby... Ze wsi nie przyjedzie. I trochę techniki na... Trochę, no dosyć dużo tu jest. Kurczę, techniki i ja nie mogę tego, powiem wam, ogarnąć, ale takie... Mam tutaj doświadczenie z tym, cholera, no nie wiem. Mam doświadczenie, że powiem wam, że z tymi odkurzaczami tutaj, jak się znajdzie na śmietniku, to jest tak, że... O, jest tak, dobra.
Chyba coś tu będzie z tego. Kurczę, nie mogę tego... Kurde, nie mogę tego, wiecie, tu zapiąć. Nie wiem, czy coś jest tu wyłamane, czy coś. Sorki, muszę wyłączyć telefon, bo ja muszę sobie z tym poradzić, bo tak nie da rady. Muszę mieć dwie ręce. Wiecie co, porzucam ten odkurzacz, bo kurczę, no nie wiem, nie spina się. Coś tu się nie spina. Kurde, szkoda, muszę następnym razem wziąć ten nożyczki. Cały czas myślę, wiecie, żeby wziąć nożyczki, bo to zawsze się ten przewód przyda, nie? No ale tak myślę zawsze i tak zawsze biorę, nie? Co my tu mamy? No mamy tutaj, proszę Państwa, parasol. Ale czemu ten parasol ma taką jakąś rączkę? Nie wiem, strasznie to dziwne. Nie rozumiem tego. Ale parasol jest, powiem wam, no. On jest strasznie dziwny, ten parasol. Nie wiem, jak on się roztwiera. To jest chyba do czegoś przyczepiany taki. Chyba można sobie, nie wiem. No to jest jakiś guzik, patrzcie. No coś tu się nadusza. No ale coś tu naduszenie nie otwiera. Ja powiem wam, no z tą techniką to ja widzę, to u mnie jest dosyć kiepsko. Tu jakaś poducha. No i nic w temacie wniosę. Dobra, lecę na następny. Tutaj się, jak to mówię, nie pożywimy. Tu już obleciałem swoim fachowym okiem. Nie ma jakichś takich, wiecie, jak to mówimy, skarbów, fajerwerków, depozytów i innych.